Czym jest nowy tak zwany fundusz na inwestycje wprowadzony razem z tak zwanym estońskim C I T? Jaki jest jego mechanizm działania, jakie korzyści może przynieść podatnikom? Dla kogo przeznaczona jest ta preferencja podatkowa i jakie warunki trzeba spełnić, aby z niej skorzystać? Cześć, witam Cię w szóstym odcinku podcastu Dzień Dobry Podatki, w którym razem z moimi gośćmi, ekspertami podatkowymi, rozmawiamy o najważniejszych problemach podatkowych. Nazywam się Michał Wilk i jestem doradcą podatkowym, partnerem w Kancelarii Prawno-Podatkowej Gardens Tax and Legal. Jestem także wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Łódzkim. W dzisiejszym odcinku wracam do projektowanych zmian w podatkach dochodowych. Trzeci odcinek podcastu poświęcony był opodatkowaniu C I T spółki komandytowej, a piąty opodatkowaniu spółek tak zwanym estońskim C I T. Dziś, domykając niejako te zagadnienia, opowiem o tak zwanym funduszu na inwestycje, który należy do tej pozytywnej części projektowanych zmian. Jest to jednocześnie trzeci po opodatkowaniu spółki komandytowej i systemie tak zwanego estońskiego C I T element, który jako pakiet trzeba brać pod uwagę, zastanawiając się nad wyborem formy prowadzonej działalności gospodarczej, czy też nad sposobem reorganizacji firmy. Zanim jednak zaczniemy, mam dla Ciebie pewną niespodziankę. Podcast Dzień Dobry Podatki został oficjalnym patronem cyklu webinariów organizowanych przez polski oddział Międzynarodowego Stowarzyszenia Podatkowego, czyli I F A Poland, o podatku u źródła. Webinaria są bezpłatne i zapowiadają się bardzo ciekawie. W opisie do tego odcinka znajdziesz link do rejestracji na stronach I F A. Zacznijmy od tego, czym jest fundusz na inwestycje i na czym polega ta korzyść podatkowa, no i jak się ma ten instrument prawny do tak zwanych zasad ogólnych, do opodatkowania na zasadach ogólnych i do tak zwanego estońskiego C I T. Więc w pierwszej kolejności chcę powiedzieć o tym, że skorzystanie z instrumentu, z tak zwanego instrumentu funduszu na inwestycje, to jest decyzja o tym, że pozostajemy w rygorze zasad ogólnych. Czyli fundusz na inwestycje jest pewną alternatywą do tak zwanego estońskiego C I T. Fundusz na inwestycje to jest fundusz, który podatnik wyodrębnia w kapitale rezerwowym i podstawowa korzyść, która wiąże się ze skorzystaniem z tego instrumentu, jest taka, że środki wpłacone na taki fundusz mogą być kosztem uzyskania przychodów bezpośrednio, od razu, czyli bez czekania na na przykład amortyzację zakupionych środków trwałych. Czyli jeżeli mam w planach inwestycje w moim przedsiębiorstwie, to inwestycje za pośrednictwem takiego funduszu niewątpliwie będą bardzo korzystne podatkowo, bo ta korzyść podatkowa wynikająca z możliwości zaliczenia do kosztów uzyskania przychodów wydatki na takie inwestycje będzie przyspieszona. No, będę ją czuł od razu, co niewątpliwie zwiększy płynność finansową przedsiębiorstwa.
Te środki, oprócz tego, że fundusz powinien być wyodrębniony w kapitale spółki, środki powinny być fizycznie wpłacone na wyodrębniony rachunek bankowy. Oczywiście zgodnie z projektowanymi przepisami odpisy amortyzacyjne od środków trwałych zakupionych z takiego funduszu nie są kosztem uzyskania przychodów, czyli nie ma tutaj podwójnej korzyści podatkowej, podwójnego zaliczenia do kosztów tych wydatków. Chodzi tu wyłącznie o przyspieszenie zaliczenia do kosztów wydatków inwestycyjnych. Pytanie, dla kogo takie rozwiązanie jest dostępne, dla kogo jest przewidziane? I projektowane przepisy wprowadzają w tym zakresie bardzo podobne bariery wejścia, co przesłanki skorzystania z tak zwanego estońskiego C I T, o czym, o których to barierach wejścia mówiliśmy podczas ostatniego odcinka podcastu. I pierwszym ograniczeniem jest forma prowadzonej działalności gospodarczej. Z nowego funduszu na inwestycje mogą skorzystać wyłącznie spółki z o o i spółki akcyjne. Od razu więc widać, że spółka komandytowa ponownie została pozbawiona tych nowych preferencji podatkowych. Ale różnica w stosunku do estońskiego C I T jest taka, że o ile w przypadku przekształcenia spółki komandytowej w spółkę z o o i decyzji o wejściu w tak zwany estoński C I T pojawia się bardzo rygorystyczny, bardzo duży z reguły w praktyce podatek z tytułu przekształcenia, w przypadku spółki komandytowej przekształconej w spółkę z o o i decyzji o skorzystaniu z funduszu na inwestycje, tego podatku już nie będzie. Warto o tym pamiętać. Wyłączone są podmioty, które prowadzą działalność w specjalnej strefie ekonomicznej, czy korzystają z tak zwanej decyzji o wsparciu. Szereg wyłączeń wiążących się ze sposobem powstania podatnika. Myślę tutaj o wyłączeniach, które dotyczą połączeń, podziałów, aportów i tego rodzaju restrukturyzacji. Jest też limit dotyczący przychodów brutto w poprzednim roku. To jest dokładnie to samo sto milionów złotych, które jest barierą wejścia przy estońskim C I T. Przesłanki dotyczące zatrudnienia oraz prostej struktury kapitałowej spółki, czyli nie możemy mieć spółek córek i nie możemy być posiadani jako podatnik C I T przez innych, inne podmioty korporacyjne. To są te same bariery wejścia, co przy estońskim C I T. No i wreszcie przesłanka, która dotyczy struktury przychodów. Powinniśmy mieć więcej przychodów z działalności operacyjnej niż przychodów o charakterze pasywnym. Czyli można powiedzieć generalnie przesłanki, bariery wejścia są tutaj bardzo, bardzo podobne, co w przypadku estońskiego C I T. No i teraz pytanie, jak już zgromadzę środki na tym funduszu na inwestycje wyodrębnionym w kapitale rezerwowym, przekazanym na wyodrębniony rachunek bankowy, To jakie inwestycje mogę sfinansować z tego funduszu? No i tutaj y, chyba największe w mojej ocenie ograniczenie, które jest największą barierą wejścia, jeśli chodzi o skorzystanie z tego instrumentu, mogę przeznaczyć te środki na zakup nowych środków trwałych. Na własność ewentualnie mogę korzystać z tych środków trwałych w ramach leasingu, ale leasingu finansowego i to środków trwałych zaliczonych do grupy trzy do osiem klasyfikacji środków trwałych. Maszyny, urządzenia, środki transportu, ale środki transportu bez samochodów osobowych, bez samolotów, jachtów oraz, jak to mówi projektowany przepis, innych składników majątku służących głównie celom osobistych, osobistym udziałowców lub akcjonariuszy lub członków ich rodzin. Przede wszystkim zwraca uwagę brak budynków, brak budowli, brak wartości niematerialnych i prawnych oraz brak leasingu operacyjnego. W praktyce wiele nowych inwestycji obejmuje właśnie te składniki majątku, szczególnie takich inwestycji, które wydawałoby się są pożądane i które powinniśmy wspierać właśnie tego rodzaju instrumentami. Te cele inwestycyjne, o których powiedziałem, powinny być osiągnięte, czyli środki zgromadzone na funduszu powinny być wydatkowane co do zasady w rok po dokonaniu odpisu amortyzacyjnego, albo w ciągu trzech lat, jeżeli odpowiednia informacja o planowanych inwestycjach zostanie przekazana do Urzędu Skarbowego. No i to wydatkowanie nastąpi faktycznie do końca trzeciego roku następującego po roku, w którym dokonano odpisu. Jeżeli te środki nie zostaną wydatkowane na te cele, o których mówiliśmy, albo nie spełniono innych warunków, grozi z tego tytułu sankcja w postaci takiej trzyletniej karencji, w którym to okresie nie można skorzystać z instrumentu funduszu na inwestycje. Niewydatkowana część zaliczana jest do przychodów i tu ważna informacja, z odsetkami od zaległości podatkowych. Należy zatem przemyśleć te decyzje o wejściu w tak zwany fundusz na inwestycje, biorąc pod uwagę właśnie te konsekwencje w postaci obowiązku zwrotu kwoty, zaliczeniu jej do przychodów wraz z odsetkami od zaległości podatkowych. Pytanie zatem, czy skorzystać z estońskiego C I T, czy skorzystać z funduszu na inwestycje. Te instrumenty są podobne, mogą prowadzić do podobnych skutków w postaci odroczenia opodatkowania. Różnica jest taka, że w przypadku funduszu na inwestycje nie musimy ponosić nakładów inwestycyjnych w określonej wysokości, określonej ustawowo. Sami wybieramy, w jakiej wysokości chcemy inwestować. Ma to o tyle duże znaczenie, że no, w niektórych przypadkach absurdalny wymóg piętnastoprocentowych nakładów w stosunku do wartości środków trwałych, który jest przesłanką skorzystania ze estońskiego C I T, może w praktyce oznaczać, że ustawa nakazuje nam na przeznaczenie wielokrotnie wyższych kwot na inwestycje niż nasz zysk, jeżeli zysk spółki jest odpowiednio niższy niż wartość tych aktywów trwałych, środków trwałych, od których liczone jest owo piętnaście procent. Czyli tutaj mamy pewną elastyczność, możemy decydować, ile tych nakładów inwestycyjnych chcemy ponieść. Z drugiej strony estoński C I T może działać w ogóle bez nakładów inwestycyjnych w przypadku, w którym decydujemy się na alternatywną przesłankę zwiększenia wydatków na zatrudnienie. Fundusz na inwestycje z natury rzeczy nie będzie działał, jeżeli tych inwestycji nie będziemy dokonywać. Innym elementem, który należy wziąć pod uwagę, jest fakt, że w przypadku estońskiego C I T wyłączone jest skorzystanie, możliwość skorzystania z ulgi, na przykład ulgi na działalność badawczo-rozwojową, który to instrument jest dostępny dla podatników korzystających z funduszu na inwestycje. Istotną informacją jest także możliwość skorzystania z funduszu na inwestycje przez spółki komandytowe po przekształceniu w formę spółki z o o. Od razu bez dodatkowego podatku z tytułu przekształcenia, jak to ma miejsce w przypadku estońskiego C I T. W związku z tym konieczne jest indywidualne podejście w każdej sprawie, no i podjęcie takiej decyzji, czy korzystamy z estońskiego C I T, czy z funduszu na inwestycje, czy w ogóle rezygnujemy z nowych projektowanych rozwiązań. No i wreszcie, czy te nowe rozwiązania są dla podmiotów, które nie prowadzą działalności w formie spółki z o o czy spółki akcyjnej, na tyle atrakcyjne, że warto jest pokusić się o przekształcenie na przykład z, ze spółki z o o, czy o wybór takiego, takiej formy prawnej spółki z o o, spółki akcyjnej przez podatników prowadzących działalność do tej pory w innych formach. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka oraz gorąco zachęcam do zasubskrybowania podcastu w Twojej ulubionej aplikacji podcastowej. Podcastu możesz słuchać na komputerze, na Spreakerze bądź na YouTubie, albo na telefonie w aplikacji Spotify, albo bezpośrednio w systemowej aplikacji podcastowej Apple czy w aplikacji Google Podcasts. Jeśli słuchasz podcastu na urządzeniu Apple, mam gorącą prośbę o pozostawienie swojej opinii o audycji, co pozwoli mi na dotarcie do szerszego grona odbiorców. <clears throat> Jeśli słuchasz podcastu na urządzeniu Apple, mam gorącą prośbę o pozostawienie Twojej opinii o tej audycji, co pozwoli mi na dotarcie do szerszego grona odbiorców. Z góry bardzo za to dziękuję i do usłyszenia.